No coś pięknego. Wszyscy się spotykają, cała rodzina. No, na festynie rodzinnym, dziesiąty lub jubileuszowy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w tak pięknych, sprzyjających okolicznościach przyrody.
Się udało.
A że dużo było kwiatów, więc był więcej rozbawiony.
Dzień dobry, dzisiaj bawimy się w Miechucinie. Dziesiąty festyn e, rodzinny, festyn sołecki.
Cieszcie się, weselcie i bawcie, nie?
Pozdrawiam mamę.
No najpierw konkurs rodzinny, bo to właściwie od tego się zaczęło, żeby rodziny występowały w konkurencjach rodzinnych.
No i od tego zaczynaliśmy. Początki były. Potem dochodziły siatkówka dla młodzieży, bo mówili, że młodzież nie ma co robić. Potem był wyciąg na drągu wyjścia, a teraz zamieniliśmy to na park, który mamy teraz nowy, w tym roku otwarty. Zaprosiliśmy tu sportowca no, z miasta Wejherowa, pana Jakuba.
Gdańska.
Gdańska dokładnie, e, który nam pokaże nasz park. Mamy park i teraz, żeby jak tu bezpiecznie ćwiczyć i, no i fajne konkurencje zrobić na tym parku.
Tak, witam Państwa, nazywam się Jakub Musik, bardzo mi miło. E, bardzo dziękuję panu sołtysowi za zaproszenie, jestem zaszczycony tym, że tutaj jestem.
Ja tu tylko cztery podciągi zrobiłem na, na sam początek.
Więcej niż nie jeden młodziak.
Doszły motorówki.
Fajnie, pogoda dopisała, także jest super.
A to tak szkoda, może jakieś dzieci jeszcze?
Oczywiście, specjalnie zmoczył. Tak, tak, tak. Druh Błażej przewiózł, powiedzmy mieszkańcom, co się wydarzyło. Z małżonką byłem na motorówce. Druh Błażej przewiózł nas specjalnie tak, że jestem cały mokry, ale to nie szkodzi, jest, jest bardzo dobra zabawa. Cieszę się, że jestem mokry. Oby więcej takich festynów było, mogę być mokry, nie ma problemu.
W tym roku konie doszły. Szukanie skarbów tutaj będzie za, za jakąś godzinkę dla, dla, dla całkiem maluszkich. Tego jest tyle, że nie, nie, nie spełna pamiętać. No przeciąganie liny, tradycyjne, od pierwszego festynu to się działo. Były rodziny na początku, potem były ulice, potem były e, te, ro, jeszcze raz rodzina, a teraz mamy zbierane grupę młodzieży, starsi, o, nawet kobiety są też w drużynie jednej. I koncerty, przede wszystkim koncerty.
To jest chyba największy festyn sołecki w naszej gminie. Jak widać, atmosfera dopisuje.
O, przygotowania to już od lutego. Żeśmy tu kombinowali, jak to zrobić, jak to ugryźć, żeby ludzi zgrać, dopasować.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które się przyczyniły do zorganizowania dzisiejszego festynu. Z księdzem proboszczem Piotrem Grabowskim na czele, z dyrekcją szkoły, nauczycielami, dziećmi, strażakami, naszymi kochanymi druhami z O S P Miechucino, ale również wsparło nas dzisiaj O S P Chmielno i O S P Zawory. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować radnym gminnym, Radzie Sołeckiej z panem sołtysem na czele, no i szanownym rodzicom, mamom, które piekły dzisiaj ciasta. Naprawdę do dzisiejszego festynu każdy dołożył rękę i efektem wspaniałej współpracy w gminie Chmielno w sołectwie Miechucino jest dzisiejszy festyn, jak co roku. To jest dzisiejszy festyn, ale zawsze on jest efektem doskonałej współpracy w naszym sołectwie.
Jestem zadowolony, jak ludzie są zadowoleni, jak wchodzą z wózkami, całe rodziny, no to mnie cieszy, to mnie cieszy i o to chodzi, i o to chodzi w tym całym. Się mają bawić, radować pogodą i naszym, no, naszą zielenią, jeziorem.
Dzisiaj mamy festyn sołecki w Miechucinie. Za nami ogólnopolska wystawa psów rasowych w Chmielnie. Miała miejsce siódmego ósmego maja i to była pierwsza wystawa psów rasowych. Organizatorzy są bardzo zadowoleni, że to wydarzenie miało właśnie miejsce u nas i są zadowoleni z warunków, jakie zapełniliśmy, z obsługi. Dlatego mamy nadzieję, że ta wystawa zagości u nas na dłużej. A przed nami dwudziestego szóstego czerwca Święto Truskawki. Sztandarowa impreza gminy Chmielno. W tym roku będzie wyjątkowa, nie zdradzę tajemnicy, warto być, serdecznie zapraszam.